Z Ewangelii według świętego Jana. Czy jest możliwe, aby człowiek, który jest starcem, narodził się powtórnie? Odpowiedź jest oczywiście negatywna, tego się nie da zrobić, ale zapominamy o tym, że człowiek to przynajmniej te trzy podstawowe filary: ciało, psychika z emocjami i dusza. I ciało z pewnością nie umie narodzić się na nowo, jest śmiertelne i od dnia narodzin wpierw dojrzewa, potem przejrzewa i ulega degradacji. Z psychiką bywa różnie. Czasami da się naprawić w psychice to, co zostało, jak się wydaje, głęboko połamane, poranione, może nawet zabite. Natomiast duch ma gigantyczną umiejętność odradzania się, rodzenia się na nowo. Duch ma umiejętność, której nie posiada to, co fizyczne. Duch jest święty, wieczny. To, co w nas duchowe, przetrwa. Także dlatego, że Jezus Chrystus umie nas rodzić do nowego życia w duchu. Do zobaczenia jutro.